No co, trzeba by tę rączkę jakąś. A, siemano, siemano. Pokażę wam tak, jak biceps nie idzie. Mówicie, że nie idzie. Tak, on u mnie nie idzie. Tak trzeba go jakoś zaskoczyć. Trzeba wprowadzić jakieś ćwiczonka, żeby coś się powolutku z nim zaczęło dziać. Mam plan od najlepszego ziomka, którego widzieliście kiedyś na kanale wcześniej, Roberta. Robiłem z nim cały trening bicepsa. Chłopa, który stoi na scenie co roku. Pokażę wam, jak fajnie wyprowadzić bicka. A więc, czekaj, to tu już jest. Pierdzielisz, tu tylko założę. W razie W. Tak jak powiedziałem, te bicki u mnie kuleją. Może być, że kiedyś go za bardzo się dopierdzielało za młodego. Nie bierzemy dużo, 5 kilo wystarczy. Jak to Waldek mówi, 5 kilo wystarczy. I nie tylko Waldek, chłop, który, ja nie wiem ile teraz Robert 50 młotki robi. Chyba jakoś tak, nie? Około 50 kilo na bok. Weź z tej strony tak, żeby pokazać mniej więcej, o co chodzi. Dlaczego linka i takie malutkie obciążenie na dzień dobry? Żeby wzbudzić w mięśniu pompę. Tak mi to tłumaczy. Wzbudzić pompę i zwiększyć ukrwienie tego mięśnia. Nagromadzi się krew, dopiero wtedy wrzucamy ciężar i bazujemy na wolnych ciężarach. Delikatnie z przytrzymaniem. Jak to się mówi, sublinacja ruchu. Czy jakoś tak, nie interesuje mnie fachowe nazewnictwo, to ma po prostu klepać. Z delikatnym przytrzymaniem w górnej fazie. Możecie próbować na różne sposoby. Możecie próbować ćwiczonko robić tak, możecie próbować to ćwiczonko robić tak, ale najbardziej wchodzi przy delikatnym kręceniu w górnej fazie i przytrzymaniem u samej góry. 12 ruchów, nie przesadzamy. Dobra. Następne ćwiczonko możesz wyłączyć. Po takiej pompce dwóch stron, jak pokazywałem na lince, wiadomo, tam 4 serie, żeby wjechały od 10 do 12 powtórzeń. Łapiemy łamany gryf, typowa góra z delikatnym unoszeniem łokci, wysunięciem tych łokci do przodu. Angażujemy bardziej wtedy <clears throat> głowę bicepsa.
Waldek nazywa po swojemu, ale uwierzcie mi, ćwiczonka klepią. Klepią i to dobrze. Mógłbym to ćwiczenie robić tak. Też czuć pompkę, ale bardziej czuję spięcie tego mięśnia dokładnie w tej fazie. Wolno dół. Dobra. Waldek, jak teraz skręcone. <clears throat> Kręcono w górnej fazie. Kiedyś, nie powiem, że to sam wymyśliłem, podpatrzyłem od jednego fajnego gościa i bardzo dobrze wchodzi. Możecie spróbować. Czekaj, jak ta mina była? Dokładnie. On mówi, wyglądam jak najebany, jak te filmiki robię. <clears throat> Łapiemy, przepraszam za te wulgaryzmy. Łapiemy hantel. Dziesiątkę muszę wziąć, żeby mi łapa za mocno nie spuchła, jak wam będę pokazywał. Łapiemy go o tak. Czemu tu? Gdyż przy kręceniu musimy bardziej, czujemy bardziej głowę bicepsa w tej górnej fazie. Dlaczego? Zakręcamy obciążeniem, które działa na zasadzie wahadła, nie wiem, mogę to tak nazwać, co? Wahadło. Kij z tą, jak już to powiedziałem, profesjonalnym tym całym nazewnictwem, to ma po prostu kopać, to ma wchodzić. Tak jak tam ktoś kiedyś powiedział, Waldek, lubię patrzeć na twoje filmy, dlaczego? Tak swojsko do wszystkich przemawiasz, normalnie, jak chłop chłopu. No i to właśnie o to w tym wszystkim chodzi. Macie to wszystko rozumieć, co ja gadam, a nie szukać w encyklopedii, co to znaczy sublinacja, co to znaczy. No i po kolei, nie? Lecimy. Prawa strona. Kręcimy delikatnie w zewnętrzną stronę. Nie bujamy za bardzo tym łapskiem. 4. Łapiemy drugi oczywiście. Jak to kiedyś powiedział Phil. Nie ten, który tam śpiewa Do nieba nie chodzę, czy jakoś tak to tam było, czy już nie pamiętam teraz. Nie, co śpiewał Phil?
Phil?
Jakąś śmieszną piosenkę tam polską. Ona tańczy dla mnie? Chyba tak. Nie wiem, nie pamiętam. Tylko ten kulturysta taki sześciokrotny czy siedmiokrotny mistrz świata. Chwileczka, trzeba się skupić.
5. Łapka w spoczynku, jak ten ciężar sobie zwisa. Uwierzcie mi, ukrwienie leci cały czas. Ukrwienie leci cały czas. O, pompa wchodzi. Konkretna. No, powiem wam, musicie to ćwiczonko sami wypróbować. Czyli tak, linka w celu szybkiego nabicia krwi. Po takim szybkim nabiciu krwi wchodzimy na łamany gryf. Góra delikatnie odsadzając, wypuszczając te łokcie do przodu, powolutku opuszczamy tą łapę. Góra, powolutku opuszczamy. Dajemy czasu delikatnie na, że tak powiem, dojście do siebie, żeby ta pompka delikatnie zeszła z tej łapki. Łapiemy dyszkę, dwunastkę, czternastkę, szesnastkę, osiemnastkę. Obojętnie co wam wejdzie. Nie, że dyszkami lecę cały czas. Tą szesnastką tak samo zakręcę. Nie czuję jej. Dwudziestką tak samo zakręcę, żeście później nie gadali, że lecę tam sobie dziesiątkami czy tam ósemkami. To nie chodzi o to. Tak jak to kiedyś powiedziałem, nie ciężar jest ważny, choć tego pojęcia nie wykluczam, bo w jakimś tam stopniu zgadzam się z tym, że im więcej się ciśnie w danym kierunku <clears throat> ze strony ciężaru, tym ładniej ta łapka zaczyna wyglądać, pęcznieje bardziej ten mięsień, ale czucie, jest bardzo ważne czucie mięśniowe, te włókna, mikrourazy, ma dochodzić do tych mikrourazów, te włókna mają pękać, później się regenerują i co? Łapka nabiera kształtów, staje się coraz większa. O to właśnie w tym wszystkim chodzi. Po tym ćwiczonku, moje ulubione ćwiczonko, zaraz wracam. Już?
No.
Nagrywasz? Się strasznie zmęczyłem tym gadaniem. Teraz troszeczkę po fachowemu to będzie brzmiało. Moi drodzy, biceps, mięsień dwugłowy ramienia. Strona krótsza, strona dłuższa. Angażujemy wtedy przy danym ćwiczonku, które teraz pokazuję, głowę krótszą, a później obrócimy się po prostu w kierunku, <clears throat> jakby to powiedzieć wam fachowo, przeciwnym i zaangażujemy głowę długą. Także teraz pokazuję, jak angażujemy głowę krótką. Nie no, bez jaj. Dobrze ćwiczonko klepie, tylko musicie wypróbować je na sobie, kiedy poczujecie większy nacisk na głowę krótszą, głowę dłuższą. Mięsień dwugłowy ramienia. No musicie próbować raz z tej strony, raz z tej strony. U mnie na zasadzie takiego wahadła bardzo fajnie wchodzi. Nie wiem, jak się ustawić. Tak czy tak?
No, czekaj, czekaj.
Czekaj, żeby tą łapę było widać. Tak? Może być?
No może być.
Do środka, ciągniemy do środka, czyli do siebie, do środka klatki piersiowej.
I delikatnie opuszczamy. Szybciej, szybsza góra, wolno dół. Szybko góra, wolno dół. Na obciążenie nie patrzcie, zaraz pójdzie dycha, leży na ziemi, czy tam 15, zaraz coś rzucimy większego. Szybko, wolno dół. Szybko, faza opuszczania zawsze delikatnie wolniej. Dużo lepsze ukrwienie z tego mięśnia. Teraz cały. Ostatnie trzy powtórzenia. Zawsze delikatnie dodaję gazu. Czuję większe to skupienie krwi na mięśniu. Następna sprawa, pompa, tak zwana pompa. Następna sprawa, atak tej strony dłuższej, mięśnia dwugłowego, ramienia. Lecimy. Przeciwny kierunek do wykonywanego, czyli nie ciągniemy do środka, na zewnątrz. W delikatnym pochyle. Góra przytrzymujemy, wolno dół. Góra przytrzymujemy, wolno dół. Góra przytrzymujemy, wolno dół. Góra przytrzymujemy, wolno dół. Przytrzymujemy, wolno dół. Nie tracimy mocy na kciuka, kciuk wyłączamy. Dziękuję, do widzenia. 4 takie ćwiczonka, ciężaru dokładamy i ogień, petarda. Mięsień dwugłowy ramienia nie idzie, spróbujcie tego.